Was lost at sea. Our lifeboat sprang a leak.
And now we're castaways.
Castaways. We are castaways.
Tutaj, jeżeli spufujesz się od nowa, musisz zaznaczyć tak. A co to znaczy od nowa? To znaczy, że zmieniasz socjalkę Discorda i Steama, a po zresetowaniu komputera klikasz nie i po prostu włączasz Discorda Steama, a na socjalkę nie musisz się logować.
We were out at sea on a sailing ship. The rain began to rain and the wind began to whip.
Zmień Discorda.
Felt the ship tip, it was going down. So we launched our lifeboat so we wouldn't drown.
Zmień Steama.
Castaways, we are castaways. Ahoy there,
Wejdź do fivema i zmień socjalkę.
castaways. On an island at sea.
Just me.
Me and me. Castaways, ahoy, we are castaways.
Zautoryzuj fivema z Discordem. Teraz wejdź na swój ulubiony serwer i ciesz się unbanem z Keysera, który możesz zakupić w opisie.
In my mind.